Witajcie! Dziś pokażę Wam, jak wykonać prostą szydełkową serwetkę. Będziemy bazować na kordonku Bora Maxi, który jest ze stuprocentowej bawełny. Jeżeli chodzi o szydełko, to jeden przecinek sześć milimetra. Serwetka ta składa się przede wszystkim z podstawowych oczek łańcuszka, słupków pojedynczych. Pojawią się jakieś nieliczne słupki podwójne, ale jest to dość taki prosty i myślę, że będzie to dla Was przyjemny wzór. Zaczynamy od wykonania oczka początkowego. Następnie wykonuję dwanaście oczek łańcuszka. Zamykam oczkiem ścisłym z pierwszym oczkiem i przechodzę do rzędu pierwszego, w którym będę wykonywać półsłupki. Rozpoczynam od wykonania jednego oczka łańcuszka, który zastąpi nam nasz pierwszy półsłupek, a następnie już na łuku, nie na oczkach, wykonuję jeszcze piętnaście półsłupków, więc łącznie z tym naszym pierwszym będzie ich szesnaście. Łączę oczkiem ścisłym z pierwszym początkowym oczkiem wykonanym na początku tego rzędu. Jeszcze muszę sobie to tutaj ułożyć i możemy przechodzić do rzędu drugiego, w którym będziemy wykonywać słupki pojedyncze. Czyli rozpoczynamy od wykonania pięciu oczek łańcuszka. Następnie na kolejnym półsłupku z poprzedniego rzędu wykonuję słupek pojedynczy.
Dwa oczka łańcuszka. Na kolejnym półsłupku kolejny słupek pojedynczy. Dwa oczka łańcuszka i na kolejnym kolejny słupek. Czyli musimy mieć w tym rzędzie wykonane szesnaście słupków pojedynczych. Pomiędzy każdym słupkiem wykonuję łuk z dwóch oczek łańcuszka. Po wykonaniu szesnastu słupków pojedynczych i dwóch ostatnich oczek łańcuszka łączę oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem początkowego łańcuszka. Tak obecnie prezentuje się nasza robótka. Przechodzimy teraz do rzędu trzeciego i by go rozpocząć, potrzebujemy przejść oczkiem ścisłym na to oczko na naszym łuku, pierwsze oczko dokładnie na naszym łuku. I rozpoczynamy tutaj od wykonania jednego oczka łańcuszka, które będzie nam zastępowało nasz półsłupek. Na drugim oczku, na tym łuku wykonuję półsłupek. Następnie wykonuję jedno oczko łańcuszka, przechodzę na kolejny łuk, na którym są dwa oczka łańcuszka z poprzedniego rzędu. Na pierwszym oczku wykonuję półsłupek i na drugim oczku wykonuję półsłupek. Jedno oczko łańcuszka, kolejny łuk i kolejne dwa półsłupki na oczkach. I tak przerabiamy aż do zakończenia naszego rzędu. Wykonałam już wszystkie półsłupki i teraz jestem na zakończeniu naszego rzędu. Zamiast wykonywać jedno oczko łańcuszka i łącząc, łączyć oczkiem ścisłym z naszym pierwszym oczkiem początkowego łańcuszka, to wykonuję półsłupek nawijany. Czyli robię narzut na szydełko, wkuwam się w nasze pierwsze to początkowe oczko, najlepiej pod dwie nitki od razu. Robię narzut, przeciągam i mam trzy pętelki na szydełku. Robię narzut i przeciągam przez wszystkie trzy. Dzięki temu nie muszę wykonywać żadnych oczek ścisłych, by rozpocząć kolejny rząd. A kolejny rząd, czyli rząd czwarty, rozpoczynamy od wykonania sześciu oczek łańcuszka.
Następnie przechodzimy do fragmentu, gdzie jest nasze pierwsze oczko wykonane, ten łuk pomiędzy półsłupkami. Dwa półsłupki, oczko, dwa półsłupki. I tutaj właśnie na tym oczku łańcuszka wykonuję słupek pojedynczy. Można idealnie na oczku, można na tym łuku, jak komu wygodniej. Następnie wykonuję trzy oczka łańcuszka i na kolejnym oczku wykonuję słupek pojedynczy. Kolejne trzy oczka łańcuszka i kolejny słupek pojedynczy na następnym oczku. I tak przerabiamy aż do zakończenia naszego rzędu. szesnaście słupków pojedynczych mam już wykonanych, każdy słupek rozdzielony trzema oczkami łańcuszka. Pozostało mi wykonać trzy ostatnie oczka łańcuszka i połączyć oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem początkowego łańcuszka. Tak obecnie prezentuje się nasza robótka. Przechodzimy teraz do kolejnego rzędu. On będzie podobny bardzo jak jeden z poprzednich rzędów. Będziemy wykonywać same półsłupki na naszych łukach, więc przechodzę oczkiem ścisłym na pierwsze oczko na łuku, wykonuję jedno oczko łańcuszka, a następnie na dwóch kolejnych oczkach wykonuję po jednym półsłupku. Jedno oczko łańcuszka, kolejny łuk składający się z trzech oczek w poprzednim rzędzie i wykonuję trzy półsłupki. Półsłupek na pierwszym, półsłupek na drugim i półsłupek na trzecim oczku. Jedno oczko łańcuszka i kolejny łuk z trzech oczek łańcuszka z poprzedniego rzędu wykonujemy trzema półsłupkami i przerabiamy tak aż do zakończenia naszego rzędu. Łączenie rzędu będzie również półsłupkiem nawijanym, tak jak przy jednym z poprzednich rzędów.
I półsłupki wszystkie mam już przerobione, więc zakończenie rzędu robię półsłupek nawijany, robię narzut, wbijam się pod dwa. Standardowo powinniśmy się wbić w nasze pierwsze oczko, ale ja, tak jak wcześniej mówiłam, wolę się wbijać pod dwie nitki. Robię narzut, przeciągam przez wszystkie yy, trzy pętelki. Przechodzimy do rzędu kolejnego, który rozpoczynamy od wykonania czterech oczek łańcuszka. Następnie wykonuję słupek podwójny w tym samym oczku, łuk z czterech oczek łańcuszka. Następnie przechodzimy na nasze kolejne oczko pojedyncze wykonywane w rzędzie poprzednim i wykonuję dwa słupki podwójne łączone dołem. Cztery oczka łańcuszka i na kolejnym oczku z rzędu poprzedniego kolejne dwa słupki podwójne łączone dołem. Kolejne cztery oczka łańcuszka i kolejne dwa słupki podwójne łączone dołem na kolejnym oczku z rzędu poprzedniego. I tak przerabiamy aż do zakończenia rzędu. Wykonałam już ostatnie dwa słupki podwójne łączone dołem, więc wykonuję teraz ostatnie cztery oczka łańcuszka i łączę oczkiem ścisłym z czwartym oczkiem początkowego łańcuszka. Tak obecnie prezentuje się nasza robótka. Przechodzimy teraz do kolejnego rzędu i będziemy w nim wykonywać słupki pojedyncze. Więc rozpoczynamy od wykonania trzech oczek łańcuszka. Następnie na naszym drugim słupku wykonuję słupek pojedynczy. Przechodzę na nasz łuk, który składa się z czterech oczek łańcuszka i na każdym z tych czterech oczek wykonuję jeden słupek pojedynczy. Pierwsze oczko, pierwszy słupek, drugie oczko, drugi słupek, trzecie oczko, trzeci słupek, czwarte oczko, czwarty słupek pojedynczy. Następnie mamy dwa słupki z poprzedniego rzędu. Na pierwszym słupek, na drugim słupku słupek pojedynczy. Następnie łuk i znów na pierwszym oczku słupek pojedynczy, Na drugim oczku słupek pojedynczy. I tak przerabiamy aż do zakończenia naszego rzędu. Na każdym oczku słupek pojedynczy i na każdym słupku również słupek pojedynczy. I cały rząd mam już zakończony. Wykonałam tutaj łącznie w tym rzędzie dziewięćdziesiąt sześć słupków pojedynczych. Tak obecnie prezentuje się nasza robótka, więc pozostało nam tylko połączyć oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem początkowego łańcuszka. I możemy przechodzić do rzędu kolejnego. Jest to rząd ósmy, który rozpoczynamy od wykonania pięciu oczek łańcuszka. Następnie będziemy wykonywać słupki pojedyncze, rozdzielone dwoma oczkami łańcuszka. Więc robię sobie narzut na szydełko. A w tym słupku teraz zaczynam. Jeden słupek pomijam bez przerabiania. W kolejnym wykonuję słupek. Dwa oczka łańcuszka. Znów jeden słupek pomijam bez przerabiania. W kolejnym wykonuję słupek, czyli w co drugim słupku z rzędu poprzedniego wykonuję słupek pojedynczy. Dwa oczka łańcuszka, jeden słupek pomijam, w następnym słupek pojedynczy. Dwa oczka łańcuszka, jeden słupek pomijam, w następnym słupek pojedynczy. Dwa oczka łańcuszka, jeden słupek pomijam, w kolejnym słupek pojedynczy. I tak przerabiamy cały rząd. czterdzieści osiem słupków pojedynczych w tym rzędzie mam wykonanych, pomiędzy każdym ze słupków dwa oczka łańcuszka. Teraz wykonuję jeszcze dwa ostatnie oczka, żeby połączyć rząd. Oczywiście łączę oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem początkowego łańcuszka. Przechodzimy do rzędu dziewiątego, który również zaczynamy od wykonania pięciu oczek łańcuszka, a następnie wykonuję słupek na słupku. Dwa oczka łańcuszka, słupek na słupku, czyli powielam to samo, co mamy w rzędzie poprzednim. Czyli znów musimy wykonać czterdzieści osiem słupków pojedynczych nad słupkami z rzędu poprzedniego i każdy słupek musi być rozdzielony dwoma oczkami łańcuszka.
I rząd dziewiąty mam już prawie zakończony. Pozostało mi tylko połączyć dwoma oczkami łańcuszka i oczkiem ścisłym z pierwszym, z trzecim oczywiście oczkiem początkowego łańcuszka, z pierwszym słupkiem. Przechodzimy do rzędu dziesiątego, który rozpoczynamy od wykonania pięciu oczek łańcuszka. Następnie na kolejnym słupku wykonuję słupek pojedynczy. I tutaj ogólnie musimy wykonać siedem słupków przy sobie. To jest nasz pierwszy, więc drugi wykonuję na oczku, trzeci na oczku, czwarty na słupku, piąty na oczku, szósty na oczku i siódmy na słupku. Następnie dwa oczka łańcuszka, łuk pomijam, a od kolejnego słupka zaczynam wykonywać znów siedem słupków. Więc pierwszy słupek na słupku, drugi na oczku, trzeci na oczku, czwarty na słupku, piąty na oczku, szósty na oczku i siódmy na słupku. Następnie dwa oczka łańcuszka, słupek na kolejnym słupku, dwa oczka łańcuszka, słupek na następnym słupku, dwa oczka łańcuszka i znów zaczynamy od kolejnego słupka tworzyć grupę siedmiu słupków pojedynczych. Więc ten taki fragment, który właśnie wykonaliśmy, będziemy powielać. Teraz tworzymy tą pierwszą grupę siedmiu słupków. Następnie rozdzielimy dwoma oczkami łańcuszka i wykonamy drugą grupę siedmiu słupków. I tak przerabiamy aż do zakończenia naszego rzędu, powielając ciągle ten początkowy fragment.
Wykonałam teraz ostatnią grupę siedmiu słupków w tym rzędzie. Pozostało nam, pozostało mi jeszcze tutaj do wykonania dwa oczka łańcuszka, słupek, dwa oczka łańcuszka i połączenie. Ale chciałam Wam najpierw pokazać, jak te fragmenty się prezentują. Czyli tutaj mamy tą część dzielącą, składającą się z dwóch słupków pojedynczych rozdzielanych dwoma oczkami łańcuszka. Tu mamy pierwszą grupę, siedem słupków, dwa oczka, siedem słupków, rozdzielenie. Druga grupa, rozdzielenie, trzecia grupa, rozdzielenie, czwarta grupa, rozdzielenie, piąta grupa, rozdzielenie, szósta grupa, rozdzielenie. Tu w każdej tej grupie, a dokładniej na razie dwóch grupach, w kolejnym rzędzie będziemy oczywiście to łączyć, powstanie nam wzór. Będzie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Dlatego będziemy powielać teraz całość sześć razy. Czyli najpierw wykonamy tutaj jeden fragment i później będziemy powielać to samo na drugim, na trzecim, na czwartym i tak dalej, aż do zakończenia danego rzędu. Ok, już kończę tą część serwetki, ten rząd, czyli wykonuję jeszcze te dwa oczka słupek, dwa oczka i połączenie oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem początkowego łańcuszka. I przechodzimy do rzędu jedenastego. Jest to rząd ostatni w tej części. Kolejną część zaczniemy od rzędu dwunastego i wykonamy go, tą serwetkę wtedy do końca, czyli do rzędu dwudziestego trzeciego. W rzędzie jedenastym będziemy mieli dwadzieścia dwa słupki pojedyncze. Zaczynamy ich robienie już od pierwszego słupka, czyli pierwsze trzy oczka łańcuszka już są naszym pierwszym słupkiem i następnie wykonujemy drugi słupek na oczku, na łuku, trzeci słupek na oczku, czwarty na słupku, piąty na słupku, szósty na słupku, siódmy na słupku z poprzedniego rzędu, ósmy na słupku, dziewiąty na słupku, dziesiąty na słupku, jedenasty na oczku, dwunasty na oczku, trzynasty na słupku, czternasty na słupku, piętnasty na słupku, szesnasty na słupku, siedemnasty na słupku, osiemnasty na słupku, dziewiętnasty na słupku, dwudziesty na oczku, dwudziesty pierwszy na oczku, dwudziesty drugi na słupku. I pierwszy fragment, czyli ten pierwszy nasz wzór mamy wykonany. Teraz musimy zrobić to rozdzielenie, czyli wykonuję trzy oczka łańcuszka. Pomijam dwa oczka, które są tutaj na łuku i przechodzę od razu do kolejnego słupka pojedynczego. O, tak Wam to pokażę. Tu pomijam, tu wykonuję słupek. Wykonam słupek i pokażę jeszcze raz, odkąd zaczynamy. I znów wykonuję kolejne dwadzieścia dwa słupki pojedyncze, tak samo jak poprzednio. Czyli drugi słupek mamy na oczku, trzeci słupek na oczku, czwarty słupek na słupku i tak aż będę miała dwadzieścia dwa słupki pojedyncze. Później wykonuję znów trzy oczka łańcuszka i kolejne dwadzieścia dwa słupki pojedyncze. Czyli te dwadzieścia dwa słupki pojedyncze muszą nam się powtórzyć w tym całym naszym rzędzie sześć razy. Na zakończenie rzędu oczywiście trzy oczka łańcuszka te rozdzielające i połączenie oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem początkowego łańcuszka. Ok, na dziś to tyle. W drugiej części, tak jak już mówiłam, rozpoczniemy od rzędu dwunastego i przerobimy naszą serwetkę do końca, czyli do rzędu dwudziestego trzeciego. Jeśli Wam się podobało, to dawajcie znać i dzięki za oglądanie.